Cześć widzowie! Materiał, który właśnie oglądacie, to siódma i tym samym ostatnia część mojej serii przybliżającej wam wszystkie książkowe postacie, które nie pojawiły się w filmach o Harrym Potterze. A jako że wyszło tak, iż każdy odcinek stanowi analizę jednej części przygód młodego czarodzieja, to dzisiaj zajmiemy się finałową częścią całej sagi, czyli oczywiście insygniami śmierci.
I choć oczywiście zdaję sobie sprawę, że film został podzielony na dwie części, to ja traktuję je jako jedną całość, tak jak miało to miejsce w przypadku książkowego pierwowzoru. Czas więc zamknąć już tę serię, by móc w końcu wrócić do robienia dla was kolejnych materiałów o wszystkich różnicach fabularnych między książkami a filmami z uniwersum Władcy Pierścieni. Także już nie przedłużając, zaczynamy.
W moim poprzednim odcinku z Księcia Półkrwi mówiłem wam, że jedną z najbardziej niewytłumaczalnych absencji książkowych postaci w filmowej adaptacji Harry'ego Pottera był lis, którego w książce w okolicach domu Snape'a zabiła Bellatrix. I najwyraźniej jest to jakaś zasada, bo motyw pomijania postaci zwierzęcych kontynuowany jest również i w tej części, kiedy to przybywający do domu Malfoyów filmowy Snape w przeciwieństwie do swojego książkowego pierwowzoru nie napotyka przechadzającego się po ogrodzie białego pawia. Dodatkowo już na samym spotkaniu śmierciożerców w filmie nie pojawiła się również wymieniona w książce tęga przysadzista kobieta z ostrymi zębami, która zachichotała na widok wskazanej przez Voldemorta zmaltretowanej Charity Burbage.
W artykule Proroka Codziennego dotyczącym prawdziwej twarzy Albusa Dumbledora w książce dowiadujemy się ponadto o istnieniu takich czarodziejów jak Adalbert Waffling, czyli teoretyk magii, z którym Dumbledore korespondował, oraz Ivor Dillonsby, czyli domniemany odkrywca większości sposobów na użycie smoczej krwi, któremu Albus rzekomo ukradł notatki do swojej słynnej pracy o tej substancji. Z kolei w trakcie czytania tego artykułu książkowy Harry zdenerwował się tak bardzo, że wyrzucając z siebie swoje oburzenie przykuł uwagę niepokazanego w filmie sąsiada Dursleyów, który kosił trawnik pod jego oknem.
W tej części dosyć istotną książkową sceną jest również pożegnanie Harry'ego z Dursleyami, o których bezpieczeństwo mieli dbać oddelegowani do tego zadania Dedalus Diggle i Hestia Jones. I choć Dedalus pojawił się na moment w kamieniu filozoficznym, a o Hestii wspominałem już wcześniej, to były to tak marginalne wzmianki, że zdecydowałem się wyróżnić te postacie jeszcze raz. Dodatkowo w książce Śmierciożerców goniących Harry'ego i Hagrida w przeciwieństwie do filmu nie było trzech, tylko czterech, a jednym z nich był pominięty w filmie mężczyzna o imieniu Selwyn, od którego atakujący Harry'ego Voldemort próbował na szybko pożyczyć różdżkę, gdy zawiodła go ta, którą zabrał Malfoyowi.
W książce w sprytnym planie przetransportowania Harry'ego do domu Weasleyów pomagali również rodzice Tonks, czyli siostra Bellatrix i Narcyzy o imieniu Andromeda oraz jej mugolski mąż Ted. Z tym, że nie brali oni bezpośrednio udziału w całej akcji, a jedynie to właśnie początkowo do ich domu przyleciał Harry i dopiero stamtąd przeniósł się do Nory za pomocą świstoklika. Z kolei w trakcie samego pościgu jednym z wymienionych z imienia niepokazanych w filmie śmierciożerców był niejaki Travers, którego Kingsley rozpoznał po tym, jak spadł mu kaptur.
A dodatkowo potem był on jeszcze dosyć blisko schwytania Harry'ego w domu Xenophiliusa Lovegooda oraz na chwilę przed napadem na bank Gringotta.
W samej norze natomiast pojawiła się także swego rodzaju zabawna postać gula ubranego w piżamę, który miał udawać chorego na groszopryszczkę Rona w razie kontroli z Ministerstwa Magii związanej z jego niepojawieniem się w szkole, a także państwo Delacour, czyli oczywiście rodzice Fleur, którzy przybyli na ślub ich córki dwa dni wcześniej niż pozostali goście. W książce to również nie Artur wraz ze swoimi dziećmi i Hagridem rozkładali weselny namiot, a zrobili to przedstawiciele profesjonalnej ekipy nazywającej się Magiczne Markizy Milamanta. A gdy Harry próbował przypomnieć sobie, skąd kojarzy nazwisko szukanego przez Voldemorta Gregorowicza, to Ron zapytał, czy nie ma przypadkiem na myśli Dragomira Gorgowicza, czyli zawodnika Quidditcha, którego armaty z Chudley kupiły za rekordową sumę, choć on sam okazał się być rekordzistą jedynie w traceniu kafla. W filmie nie pojawił się również odpychający wysoki mężczyzna, z którym Ginny brała ślub wyobraźni Harry'ego, gdy ten rozmyślał o konieczności rozstania się z nią na poczet poświęcenia swojego życia szukaniu Horcruxów, a dodatkowo on sam na weselu Billa i Fleur nie pokazał się w swojej oryginalnej postaci, co byłoby głupie, zważywszy na to, iż za jego głowę wyznaczono całkiem sporą nagrodę, a udawał jakiegoś kuzyna Barneya, przemieniając się za pomocą eliksiru wielosokowego w mugolskiego rudzielca z pobliskiej wioski Ottery Saint Catchpole.
Ponadto w filmie na weselu zabrakło pojawiającej się w książce pary przygłuchych staruszków, którym Harry wskazywał ich miejsce, kuzynek Fleur i starszych czarownic, które wprowadzali Fred i George, oraz przysadzistego czarodzieja w fioletowym kapeluszu, który nieco później śpiewał wraz z Hagridem i Charlim pieśń o mężnym Odonie.
Z kolei już po ucieczce Golden Trio z wesela, na Tottenham Court Road w książce opisano jakichś pijanych mężczyzn, którzy gwizdali na Hermionę z uwagi na fakt, iż wciąż była ona w swojej kreacji weselnej, a w trakcie ich pobytu na Grimmauld Place przed domem co chwila pojawiali się nowi śmierciożercy, tacy jak chociażby mężczyzna z ponurą twarzą czy jakiś grubas, któremu raz udało się nawet dostrzec łokieć niezbyt wprawnie aportującego się na próg domostwa Harry'ego.
A takie teleportacje zdarzały się dosyć często, bo w tym czasie, chcąc wykraść amulet Umbridge, niemal codziennie prowadzili oni rekonesans przed gmachem ministerstwa, by dobrze rozplanować całą akcję. I to właśnie jedynie z książki wiemy, że w trakcie tych obserwacji natknęli się oni na śmieszną czarownicę oraz niskiego czarodzieja w niebieskiej szacie z magicznego personelu technicznego, dwóch niewymownych uskarżających się na to, że tylko najwyżsi rangą oficjele ministerstwa mogą podróżować za pomocą sieci Fiu, brodatego czarodzieja, który został wezwany do gabinetu Umbridge, oraz czarownicę, która pożyczyła od znajomej monetę, dzięki której można było łatwo dostać się do środka ministerstwa.
Bardzo dużo pobocznych postaci pominięto również w filmach w trakcie samej akcji w ministerstwie i byli to chociażby czarodziej w niebieskiej szacie, który zaczepiał Rona, myśląc, że jest on prawdziwym Regiem Cattermolem, czy dwie czarownice, które przysłuchiwały się jego rozmowie z Yaxleyem, a także czarodziej, który wchodząc do ministerstwa wpadł na Harry'ego kryjącego się pod postacią Alberta Runcorna i bardzo się go przestraszył.
Dużo więcej działo się też w ministerialnej windzie i oprócz tego, że Umbridge nie wsiadała do niej sama, tylko w towarzystwie trzech innych czarodziejów, w tym między innymi przyszłego ministra magii Piusa Thicknessa, to pojawił się w niej też chociażby Dirk Cresswell z Biura Łączności z Goblinami, czy starsza czarownica z włosami upiętymi w kok o imieniu Wakanda, która weszła do niej wraz z panem Weasleyem. Z kolei jeśli chodzi o osoby produkujące broszury pod biurem Umbridge, to w książce nie były one tak bezbarwne jak w filmie i jeszcze przed wejściem Harry'ego do biura wyróżniła się wśród nich chociażby czarownica ubliżająca Umbridge czy czarodziej, który ostrzegał ją przed możliwymi konsekwencjami takiego zachowania, a już po jego wyjściu ktoś zasugerował, że użyty przez niego detonator pozorujący mógł wymknąć się pracownikom działu eksperymentalnych zaklęć.
No i na sam koniec z książki dowiadujemy się też o istnieniu Berniego Pilswortha, czyli mężczyzny, który pomagał Ronowi oczyścić gabinet Yaxleya, oraz czarodzieja, który postawiony przed sądem zarzekał się, iż jest czystej krwi, a jego ojcem jest Archie Alderton, a więc znany projektant mioteł.
W książce na zdjęciu w artykule Proroka Codziennego pojawiły się również kompletnie pominięte w filmie postacie rodziców Albusa Dumbledora, czyli Kendry i Percivala, a w jednej z wizji Harry'ego Voldemort jeszcze zanim dopadł Gregorowicza, najpierw rozprawił się z jego żoną oraz dwójką dzieci, czego również nie pokazano w filmie. W oryginalnej wersji historii dowiadujemy się też o goblinie Gornaku, który wraz z Gryfkiem i Dirkiem Cresswellem ukrywał się w lesie nieopodal kryjówki Harry'ego, Rona i Hermiony, a także o historycznej postaci mieszkającego niegdyś w Dolinie Godryka kowala Bowmana Wrighta, który wykuł pierwszy na świecie złoty znicz, oraz nieco bardziej współczesnej czarownicy nazywającej się Enid Smik, która udzielając wywiadu do książki Rity Skeeter stwierdziła, że Aberforthowi zdarzało się rzucać w nią kozim łajnem.
A skoro już mowa o Dolinie Godryka, to w książce Harry i Hermiona wcale nie odwiedzili tego miejsca w swoich oryginalnych formach, tak jak zostało to pokazane w filmie, a zrobili to pod postacią łysiejącego Mugola w średnim wieku i jego drobnej myszowatej żony, którym podwędzili włosy, podczas gdy ci udawali się na świąteczne zakupy. I co z uwagi na to, że polowali na nich śmierciożercy, ma zdecydowanie więcej sensu.
W jednym ze wspomnień Voldemorta, a konkretnie tym dotyczącym jego ataku na dom Potterów, w książce pojawia się również postać małego chłopca, który spotykając go tamtego dnia myślał, iż jest on przebierańcem na Halloween i chwalił jego strój, a Ron po swoim powrocie do ekipy opowiadał o śmierdzących jak trolle szmalcownikach, którym ukradł on jakąś różdżkę. A skoro mowa już o różdżkach, to w książce dzięki relacji Xenofiliusa Lovegooda możemy poznać chociaż kilku czarowników władających w przeszłości czarną różdżką, takich jak chociażby Emeryk Zły, Egbert Zuchwały, Godelot, Hereward, Loksjasz, Arkus, Liwiusz oraz Barabasz Deverill. Dodatkowo sam Xenofilius mówił również o jakimś człowieku, który sprzedał mu róg buchorożca, choć jego zdaniem było to coś związane z chrapakiem krętorogim, a dzięki fotografii w pokoju Luny książkowy Harry mógł dowiedzieć się, jak wyglądała jej matka o imieniu Pandora.
Z audycji nieistniejącej w filmie stacji radiowej nazywającej się Potter Warta można ponadto dowiedzieć się o dokonanym przez śmierciożerców zabójstwie na pięcioosobowej mugolskiej rodzinie w Golding, a z rozmowy Harry'ego z Gryfkiem o istnieniu Ragnuka pierwszego, Czyli jego zdaniem prawdziwego właściciela miecza Gryffindora, któremu ten miał go rzekomo ukraść.
Z kolei jeszcze przed wejściem do banku Gringotta w książce opisano dwóch czarodziejów w dziurawym kotle, którzy widząc Hermionę pod postacią Bellatrix na wszelki wypadek odwrócili wzrok, a także żebraka na Pokątnej oskarżającego ją o zrobienie krzywdy jego dzieciom i grupę zamożnie wyglądających czarodziejów, którzy na widok tej afery przyspieszyli kroku. Do samego budynku nie było też tak łatwo się dostać, jak miało to miejsce w filmie, bo wejścia strzegli strażnicy z próbnikami tożsamości, z których jeden miał na imię Mariusz.
W samym banku pojawiło się natomiast kilka różnych goblinów, w tym jeden, który badał złoto Leprokonusów, drugi przypominający Bogrodowi o specjalnych instrukcjach dotyczących skarbca Lestrange'ów oraz trzeci, który już po całej akcji relacjonował Voldemortowi to, co się wydarzyło.
Przechodząc już jednak w końcu do ostatecznej bitwy o Hogwart, w książce Harry szukając diademu udał się najpierw do pokoju wspólnego Ravenclaw, na czym został przyłapany przez Alecto Carrow i choć akurat ona pojawiła się w filmie, to z uwagi na wycięcie tej sceny w ekranizacji nie znalazło się miejsce dla krukońskiego pierwszoroczniaka, który szturchnął ją w palec u nogi po tym jak została ona oszołomiona przez Harry'ego. W trakcie walk pojawiły się również pominięta w filmie kawalkada bezgłowych widm na koniach, dwaj zamaskowani śmierciożercy, jeden walczący z Kingsleyem, a drugi oszołomiony przez Deana Thomasa oraz ranna dziewczyna, która szeptem wzywała swoją matkę i nad którą pochylała się Ginny, a także skrzaty walczące pod komendą Stworka, strzelające z łuków centaury czy Irytek, który rzucał śmierciożerców strączkami w Nykopieniek.
Sporo książkowych postaci nie pojawia się również w filmowych wspomnieniach Snape'a, a są to rodzice Lily i Petunii, którzy rozglądali się z zachwytem po peronie dziewięć i trzy czwarte, podczas gdy ich córka po raz pierwszy udawała się do Hogwartu, oraz Mary MacDonald, a więc uczennica Hogwartu, której zgodnie z relacją Lily koledzy Snape'a zrobili coś złego.
No i na sam koniec, w książce po zwycięstwie nad Voldemortem byli dyrektorzy Hogwartu wiwatowali na cześć Harry'ego, a dziewiętnaście lat później na peronie King's Cross syn Lupina i Tonks całował się z niejaką Victorią Weasley, czyli córką Billa i Fleur, której również nie pokazano w filmie.
No i to by było na tyle. Myślę, że nie ma co przedłużać tego zakończenia, więc po prostu bardzo wam dziękuję za oglądanie wszystkich materiałów z tej serii, a jeśli będziecie chcieli ją sobie przypomnieć, to na dniach jak zwykle pojawi się sklejka wszystkich części, tak żeby było wam wygodniej. Dzięki za oglądanie, wpadajcie na moje pozostałe materiały, trzymajcie się i do następnego. Cześć!